Hej, cześć, witajcie czaty, z tej strony Gabor. Boże, stało się to! Czemu Gabor tak często nagrywa Robloxa? Czemu Gaborowi Gabor ma rozczochrane włosy i czemu psuje się green screen za nim? Na te, na te pytania nie ma odpowiedzi. Odpowiedź jest taka, że gram w Roblox i K S C P trzy tysiące osiem, tak jak zapowiadałem. Obiecałem trochę, że to zrobię. Yy, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Yy, ale generalnie gierka wydaje się spoko. Jakby zalogowałem się, jestem chyba na multiplayerze, bo grają tu inni ludzie, to jest chyba w ogóle gracz mobilny. I prawdę mówiąc, nie wiem, co z tego będzie. Ja mógłbym, może powinienem spytać A B'ego, bo... Co? E, może powinienem spytać A B'ego, bo A B więcej gra w tego Robloxa. W każdym razie tak, wchodzą dwie rzeczy. Postaram się jak najczęściej nagrywać na green screenie. Mam go, czemu go nie używam, jak mogę używać. E, to raz, też widzicie, że dzisiaj jest... Te, noc się stała. E, jak widzicie, no... Teraz jest już tak pochmurno, słońca nie ma, więc ciężko czasami jest z ogarnięciem oświetlenia. O, światło to daje. To mogę go punchnąć? Kto mi to mówi? Au! A mi bułę walił. Au! No, czemu ty wstajesz? Bułę przecież wywaram. Dobra, elo, biorę se to. Oni chyba mają... Okej, to jest creepy! Dobra, gościu, takich parkurów... Au. Okej, to jest znacznie trudniejsze niż zwykła Ikea. To jest znacznie trudniejsze i znacznie głośniejsze. Puścił mnie. Dajcie mi to ściszyć. Ała! Prawda, myślałem, że jak będę bez muzyki grał, bo muzyka, nie wiem, czy ma copyrighty, to będzie ciszej trochę, dobra. Jezu święty, Ikea, Boże. Pierwsze co zrobiłem, to wziąłem jakąś lampę i biegam z nią. <laughs> Jestem z siebie dumny. E, w poprzedniej Ikei dało mi się, udało mi się uciec, nie wiem, czy w tej mi się uda uciec. Też nie wiem, czy powinienem zbudować sobie dom, czy co powinienem tutaj robić. Póki co jedzenie by się przydało, bo mamy jakieś, nie wiem, jest tu może jakieś... Czy jest tu rozwoju coś? Nie wiem. Jest to jakaś godzina? Nie ma. Chyba że jestem ślepy. Nie jest. Noc dwudziesta. Gdzie jest jedzonko? Tu wygląda jak jedzonko. A, to są takie duże filary. Dużo o nich widzia- dużo widziałem screenów z nimi. Czy to jest jedzenie? Nie, to jest toster. A to jest też toster. Dobra, to mi daje światło, więc chodźmy z tym. Boże, ten jeden pracownik prawie mnie zaciukał. Potężni są ci pracownicy, bo mogę mu dać bułę, to go ogłuszy i później muszę być dalej. A... Czemu tu jakiś damski głos to jest? Mogę też... Lol, ale śmieszne są te buły. A z tym mogę? Nie, z tym nie mogę.
<laughs> Śmieszne to jest, bo to... O, uf, zrobiłem, umarłem. Jezu święty. Pierwsza śmierć, dobra. Kiedyś się musi zdarzyć to pierwszy raz. E... O nie, nie mam lampy. Dobra, chodźmy po jakieś światło, tam jest to światło. Też, no, ludzie tu grają, to jest multiplayer, tego mi brakowało w zwykłej Ikei, że ona nie była multiplayer. To znaczy, chyba tam były jakieś wtyczki chyba, albo jakieś mody, żeby zagrać multiplayer. W każdym razie ta. Poprzednią skończyłem, zobaczymy, jak ta mi się rozwinie. O, apteczki. Pick up, store. Lol, mam to w ekwipunku. Pod G jest ekwipunek. Drop, drop stack, interact. Lol, sztos. Dobra, bierzmy apteczki, przydadzą się. W poprzedniej, w zwykłej Ikei nie było chyba apteczek, przynajmniej w tej, którą grałem. Może w raporcie były albo coś, no ja w tej, której grałem, nie było ich. Mm, też nie wiem, co to jest za ranking w prawym górnym rogu. O, człowiek! LOL! Te pomogę mu! Human! I will help you! Puncha mu sprzedałem. Temu też. O, jaki big, big papa! Stop! Do not exit! Dobra, nie pomagam im, bo są źli. Ale potężny ten, a mogę wziąć to, czy się odłączy? Oj, tab. Bo... A, pod te są checkpointy, chciałem rzucić go w tym. No, mamy apteczki, dobrze pomogliśmy, jesteśmy... Ała! Jestem porządnym po... Ała! To jedzenie tu jest. Au, no puść mnie! G. Pod H coś robię, interact. trzydzieści H P, trzydzieści H P, a hamburger? A, energię mi odnawia. No, wywalimy bubułę po, z kolejną. Boink. Boże, ten dźwięk jest cudowny, mógłbym robić to tylko dlatego. Au! Się przestraszyłem. No. No, puść mnie, no! Ale upierdliwi są ci mieszkańcy teraz. Dobra, pozbierałem. Czyli to była stołówka, dobra. Ała! Co to jakieś karzełki? Co ile mogę tą bułę wywalać? Boink. <laughs> Cudne to jest, naprawdę. Dobra, może zacznijmy robić coś. Co? Here is weapon, but you can't use it, but it's still a weapon. Serio? Naprawdę, aż tak ta gra chce się ze mną droczyć? Użyj tych apteczek. Dobrze, że je wziąłem, bo już bym był cztery razy martwy. Energy i to H P też leczy trochę. Consume, consume, dobra. Gonią mnie, dobra, buła. Elo. No, bo wy pewnie nic nie widzicie, ja też zresztą. Chodźmy tutaj i weźmy lampę. Dobra, te lampy są na szczęście bezprzewodowe. Wszystkie s- O! Światło! Jezu święty!
Światło, dobra. Jezus, dzień, ale to strasznie szybko dni mijają. Boże, jest ledwo szósta minuta, ja przeżyłem kawałek dnia, całą noc i kolejny dzień zaczynam. Sztos. Dobra, czy... O, jestem na liście graczy w prawym górnym, to chyba nie jest jakaś topka. Bo żadnego póki co yy, pracownika nie wyciurkałem, nie, nie pobiłem. Więc chyba powinien zbudować bazę. Hmm, tam są jeszcze te apteczki. Zbierajmy, bo one się zwyczajnie przydadzą, tak? One są dosyć mocne. Możecie mi napisać poradę w komentarzu. Nie wiem, czy ja więcej odcinków zrobię z tej Ikei. Dobra, weźmy, załóżmy, że chcę wziąć to. Okej, czyli to tak działa, mogę tak montować. Z ciekawości jestem jedną rzecz. Czy jak ja to wezmę teraz, to to spadnie, dobra. Czy mogę zrobić na przykład sobie wieżę do nieba? Nie wiem, po co mi wieża do nieba, no bo to niebo jest nieograniczone, niebo nie jest limitem, chyba był taki film chyba, albo książka. W każdym razie, no tam widzę, tam kombinowali. Czy mnie tam nie było na początku gry? Bo ja mijałem chyba takie, taką wieżyczkę. Dzień dobry. Spoko są. Want to honor Bob Ross? The exact paints he used are one thousand percent off. He's get crazy, Bob Ross. To jest Rokea. Okej. Dobra, co to jest? O! Inventory is full, to ja zaraz to zmienię. Pod H chyba jakoś, nie wiem, jakoś chyba pod H. Dobra, ale mamy... Co ja podniosłem? Sodę, kolę. Dobra, ale jest limit na T. Ale powiem, że niezłą bazę gościu sobie zrobił. Generalnie te filary to jest spoko pomysł na bazę, żeby... Mm, żeby tak w górę się zacząć budować. Jest to co najmniej fajne. Eee... No nie, podniosę więcej rzeczy. Myślę, czy ja mogę coś fajnego też tu wymyślić. Niekoniecznie, żeby to było... O! Human! Human! Eee, human! Czy to nie human, czy to pracownik? Pracownik, czy ja mogę ci za dnia wywalić bułę? Nie, za dnia we are friendly, ok? W ogóle tu jest Rokea, a oni na koszulkach mają Ikea. Więc chyba się zgubili, albo na inny dział ich wzięli. Dobra, zacznijmy robić coś pożyteczniejszego. Eee... No bo co biegam bez sensu i praktycznie nie wiem, co powinienem robić, a za niedługo jest piąta A M chyba, albo już P M, już siedemnasta może być. Te dni strasznie szybko chodzą. Eee, dobra, tam są jakieś schody do nieba, idę do nich. To mi się podobają te schody. Tych rzeczy więcej nie podniosę, inventory mam full, czyli pełny ekwipunek. Co to jest? Czy ktoś zrobił serio takie coś? Da się potem wejść? <laughs> Jezu święty. Ale dobra, no, jest to jakiś pomysł. Wiecie co, przeciągnijmy tą budowlę, bo jestem ciekaw jednej rzeczy. Pozwólmy sobie skorzystać z tego szablonu.
Eee... A kiedyś grałem swoją drogą w tą Ikeę. Przyznam się, że było kiedyś grane. I było grane na streamie. Boże, to były jeszcze piękne czasy, kiedy Gabor... O, w ogóle dostałem bułę chyba od upadku. Kiedy Gabor y, grał na streamie i w ogóle kiedy były streamy i grał tam w Ikeę. Dobra. Czy to jest materialne? Tak, to jest materiał. Ała! Co tam jest napisane? Knowledge is power. Get a Rico, Rokea bookshelf to your books. For your books. Okej, tylko mnie ciekawi jedna rzecz. Na raz czemu mi się tak przeciąga celownik? A dobra, bo to ma być taki smooth niby. Znaczy to jest spoko, fajne, fajne, podoba mi się to. Tylko jeszcze jest jedna rzecz. Czy jest stąd wyjście? Bo jakby nad tym powinniśmy się skupić, wyjść... O! Tu ktoś też chyba próbował przetrwać. To jest róg cały. Mm, jakby na wyjściu powinniśmy się skupić, bo póki co Gabor nie robi nic pożytecznego niż tylko łazi bez celu i zbiera apteczki i nie może tego zbierać już. Dobra, kolejny pracownik, dzień dobry. Też żadnych strzałek tu nie ma. Siema. Jeszcze tu chcę sprawdzić, czy ja mogę w to wejść, albo co to jest, bo to jest, jak to jest dziura w prętach zbrojeniowych, to średniawka potężna. Ale podoba mi się ten system przenoszenia, jest o wiele taki gładszy. Jeżeli można użyć takiego stwierdzenia, że coś jest smooth. A, to jest taki pręt, wyrwa w filarze i tam są pręty zbrojeniowe, okej. Dobra, ja bardzo bym was prosił, abyście dali jak najwięcej porad w komentarzach, ponieważ ja jestem generalnie bardzo, ale to bardzo taki niekumaty, jeżeli chodzi o te gry. Mm, nie wiem, czy ja tu powinienem zacząć dom budować, ale potężny pracownik. Czy co ja tu powinienem robić? W mojej opinii fajnie było jakby w gór albo need support, our employers, employee, employees are always willing to help and answer your questions. No właśnie, ej gościu, gdzie jest wyjście? Mów mi. Aha, przesz... Serio? Naprawdę, po prostu przeze mnie przechodzisz. Boże, co za typ. To jest coś kombinowani, w sumie nawet wykombinowani. Nie, to nie jest takie głupie. Czekaj, tu. Wejście tutaj. O Jezu, jako tu, tu ktoś miał sztos bazę, bo to jest multiplayer wszystko. Da się tu wejść? LOL, LOL! Baza, jedzenie! Zjedzmy to! Zjedzmy to, zjedzmy mu wszystko, co ma w domu. Interact, interact, interact. Najedzmy się, zjedzmy wszystko, bo tu jest cztery razy to wszystko. Uleczmy się, dobra, weźmy, podnośmy mu te rzeczy. Boże, ale chłop sobie bazę zrobił. LOL, światło tu może można kucać. Okej, to może przejmiemy mu tą bazę. Nie wiem, najgorsze jest to, że tu chyba nie ma save'ów, więc jak wyjdę, to też mnie całkowicie... Światło, światło najbliższe. Auć. Wejdź.
No i chodzenie nocą mniej więcej polega na tym samym. Generalnie to nie wiem, czy to są jakieś narzędzia, bo teoretycznie tu się nie da skrapować. Więc chyba cały system craftingu jest tu wyłączony, bo ani się nie da skraftować nic, ani nie da się skrapować. Narzędzi tu chyba nie ma, więc cała frajda polega tutaj na tym, na budowaniu rzeczy z Ikei, jak tamten na przykład typ. Kolców chyba też nie ma, więc w sumie jak przyjdą pracownicy, to nie wiem, co się stanie, <laughs> prawdę mówiąc. Jakby jeżeli oni po prostu przechodzą przez to wszystko, to mogą po prostu przeniknąć przez te ściany. Oni jak się w górę budujesz, to nie wejdą nagle w górę. Nie wiem, napiszcie, kochani, co ja mam zrobić w tej Ikei. Może jeszcze jeden odcinek spróbuję ogarnąć zbudowanie jakiejś bazy, no bo raczej na wyjście nie liczę tutaj na tym multiplayerze. Oczywiście link do gry macie w opisie. Mam nadzieję, że taki szybciutki odcinek, króciutki z S C P Ikei wam się podobał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, e, łapkę w dół, jeżeli wam się film nie podobał. Udostępnijcie komentarz, dzwoneczek, wszystkie te rzeczy. Ponadto zapraszam na Discorda, na grupę na Facebooku, na fanpage, na Twitcha, na mojego Instagrama, na te wszystkie sociale, wszystko macie w opisie i widzimy się w kolejnych odcinkach. A jutro wyczekujcie nowej serii o godzinie czternastej. Do następnego czaciki. Cześć, cześć, jeszcze chcę bułę wwalić na końcu. Ho. Ho, bułę ci wwalimy. Joing!